Ta pole, co widzimy z tym folii, drogi betonowe, jest od tegorocznej inwestycji. Tu jest holenderski firma, która to projektował i wykonywał robota ziemi, ziemne z laserami, GPS-y, spadek woda, rowami naokoło. Plan jest robić basen do woda nie od studni, tylko prosto od basen polać sadzonki. Ze względu na woda, rdza i temperatura woda jest ten basen potrzebny, który jeszcze nie ma w tej chwili. Sadzonki różne odmiany i powtarzające, i deserowe, wcześniej, późniejsze. Rynek Polska, Europa, Holandii, Niemcy. Gdzie potrzeby sadzonki, tu mamy. Włochy. W tej chwili stoimy przy Alba. Odmiany New Fruits Włoch. Wcześniejszy podobny do Honajka. Ta sadzonki jest w tej chwili już gotowa do eksport, do sprzedaż. Rośnie już tu jest już ma 5 tygodni w tej chwili. Pokażę jak doniczki. Ten rok mamy też również nowe doniczki. Twardy plastik, które opakowania nie razowe, tylko na parę lat. Jak widzimy tu po 24 sztuk.
Czy producent kupuje sadzonki w takich doniczkach i potem je wam zwraca?
Nie, doniczki są na własności nasze. My pakujemy, co później pokażę, jak to jest pakowane dla klienta, w drewniany ksienek. Taki ksienek jak frigo i kopane sadzonki po 80 lub 90 sztuk w księce, zależy od jakiej grubości sadzonki.
Jakie korzyści daje zakładanie plantacji sadzonek doniczkowanych?
Można później sadzić na jesień. Po żniwa niektóre, jak mają zboża, klienci, tu mogą spokojnie sadzić. Niekoniecznie od razu lać woda. Ta sadzonki jak idzie do klienta, doniczki jest wilgotne, ma na zapas woda. Sadzonki również można sadzić sadzarką, jak frigo i kopane. Jest wąski korzeń.
Jest plus, jest jeden plus na wiosna pozimowania jest wcześniej niż frigo. Jest bardzo ładnie już ukorzona w ziemi i na wiosna to szybko rusza wegetacji i automatycznie wcześniejszy plon. Plon kopane, frigo lub tego ta sama odmiana, przykład jak mamy tutaj alba. Tu trudno mi powiedzieć, tu jest różnica w ilości plon, ale wcześniej i pewności sadzonki pozimowania jest zdecydowanie lepiej niż kopane lub frigo.
W jakim substracie są ukorzeniane te sadzonki i czy do tego substratu dodawane są jakieś preparaty, związki stymulujące rozwój systemu korzeniowego?
Tak. Substrat podłoże jest importowany od Holandii. Jest specjalny miks dla takiej sadzonki. Jest trochę osmokot start w tym. No i no to odnośnie podłoża to tyle. To
Czy w trakcie produkcji takich sadzonek trzeba wykonywać dużo zabiegów ochrony, nawożenia dolistnego?
nawożenia dolistne. Tutaj inaczej nie możemy dokarmić sadzonki na początku, tylko dolistne. Zabiegi ochrony, środki ochrony roślin, tak jak co trzeba. Każdy odmian jest też indywidualny. Termin sadzenia, w jakie doniczki, jakie odmiany. To jest indywidualne oglądania, jak to, kiedy doniczki idzie do klienta, też zależy, jaki zabieg robimy, co można. I jak ta sadzonki jest gotowa do sprzedaży, pełny korzeń, ładne białe sadzonki, 5-6 liści ma. Tych najstarszych, tych od pęd, które były sadzone, tu jest ten. Tego obcinamy i tak będzie pakowane na stojąco w drewniany ksienek, gotowe dla klienta. Tu mamy towar pakowane, już gotowe zamówienia dla klienta, ilości. Idzie do chłodni do dzisiaj wieczorem. Jak idzie na dalszy transport, to jeszcze foliujemy. Jak sezonki nie będzie suchy. Jest woda polana za jakiś czas w chłodni. Tu są akurat po 90 sztuk w księce. Pakujemy 72 księeczki na jeden palet.
Dodatkowo mamy na kontrolę każdy pakownik, pani albo pan co pakuje, musi wyrzucić numerki w księg. Jak jest jakaś reklamacja w ilości, coś za krótkie obcięte, za mało liści, za dużo liści, to klient można składać reklamacji i podać numer pracownik i wtedy wiemy kto i wtedy jest pod kontrolę kto i obserwować napakowania i sortowanie sadzonek. Również ten numer jest zima, lato i szparagi, i maliny pod kontrolę w systemie u nas, kto to jest i dlatego tu jest dodatkowa kontrola jakości.
Czekaj.
Również produkujemy sadzonki powtarzające w doniczki dla rynek niemiecki i również polski. Sadzonki jest trochę później sadzone w doniczki. Ze względu na sadzenia też jest późniejsze sadzenia w jesień. Nawet do października sadzą tych sadzonek klienci. Odmiana Albion, San Andreas, Monterey, Portola, Salva. To są tych najpopularniejsze odmiany tej chwili, które są w doniczki.
Jakie korzyści daje plantatorowi założenie plantacji sadzonek doniczkowanych odmian powtarzających?
To samo jak deserowe, wcześniejsze pewność zimowania. No, normalna zima, jak jest przykryta z włókliną lub słomą, to powinno być sukces już w następny rok.